No i popołudnie mamy. Grube popołudnie. piętnasta godzina już. piętnasta godzina, słuchajcie. U fryzjera się było. Ale fryzjer fryzjerem. Powiedziałem, że obstawię na Polskę i bingo. Jest, słuchajcie, gdzie to jest? Jest tutaj. Patrzcie, jest jaki kurs na Polskę. No oprócz tego jeszcze tam jakieś inne popierdółki. Jest obstawione. Będziemy kibicować. Damy szansę Polakom. Może coś przy okazji jeszcze się zarobi. Kto wie. I taki obiadek będę robił niedługo. Gdzieś podjedziemy. Gdzieś podjedziemy w jakieś ustronne miejsce, żeby nikogo nie było. Zrobimy sobie cyk, cyk, cyk. Nie mogę się przyzwyczaić, że kamera z tej strony, no. Obiektyw, ciężko się patrzeć na niego. Zrobimy sobie to. Zagryziemy tym. I popijemy tym. I zaraz kupon mi zwieje. I będziemy szczęśliwi. I myślę, że będziemy szczęśliwi, jak to wszystko ogarniemy. Także tak mija dzień, godzina piętnasta. Czas coś przekąsić. Dlaczego obiadu nie robię w domu? Ponieważ, bo będzie obiadokolacja, a nie obiad. I dlatego teraz zgłodniałem i nie robię obiadu, tylko będzie obiadokolacja. Co na obiadokolację? Hot dogi. Hot dogi własnej roboty są najlepsze. Bardzo łatwo się robi. Paluch, parówka, warzywa, sos, hot dog gotowy. A jak włas-, własny się robi, to się bierze lepszą bułkę, się bierze lepszą parówkę, albo dwie, jak się chce. I są wypasione hot dogi. Samoróbki hot dogi są najlepsze, polecam wam serdecznie. Spróbujcie sobie. Dobra, słuchajcie, nie będę przedłużał. Lecimy. Lecimy w siną dal, czas nagli. Najważniejsze, że fryzjer załatwiony. I to mamy z bani. Pozdrawiam serdecznie. A będą jakieś filmy dzisiaj na pewno na kanale. Na tym głównym kanale będą na pewno. Do piłki się dzisiaj odnosić raczej nie będę, bo nie obchodzą mi za bardzo tej grupy. Jutro będzie mi obchodził mecz Szwecja-Polska. Polacy do boju! Tak jest. Pozdrawiam was wszystkich.